Serwus wszystkim. Pogadamy sobie dzisiaj troszeczkę o tym, jak budować zespół pod konkretny projekt. Zanim jednak, to troszeczkę byśmy zrobili wstawki, bo zarówno ta miniaturka, którą widzicie teraz przed sobą, jak i cała prezentacja jest oparta o pewnych wydarzeniach. Mamy sobie trzydziesty dziewiąty i mamy sobie Półwysep Westerplatte. Niewiele ponad dwustu żołnierzy zostało tam oddelegowanych. Natomiast tych dwustu żołnierzy zostało oddelegowanych nie ze względu na osiągnięcia, aczkolwiek troszeczkę też, ale ze względu na charaktery. Wszyscy oni mieli przede wszystkim kilka spraw. Nie mieli rodziny, byli odpowiednio dobrani do tego działania, mieli doświadczenie w boju i byli przygotowani na to, co ich czeka. Przede wszystkim wiedzieli, że coś się rozpęta i trzeba będzie się długo bronić. To nie jest prawdą, że to było jakieś cudowne czy coś. Cała placówka była przygotowana na długofalową obronę, ludzie byli dobrani do tego dosłownie idealnie. Osoba, którą widzicie na froncie, to przedstawia głównodowodzącego i on był osobą, która celowo była dorzucona z panem, z panem kapitanem Dąbrowskim, to jest akurat Sucharski, żeby byli ze sobą w kontrofensywie, znaczy w, w kontrze. Dąbrowski miał wielkie parcie na to, żeby zdobyć jak najszybciej Virtuti Militari, żeby rozwalić wszystko, pojechać na Niemcy, zawadzić jeszcze o Moskwę i zaatakować na przykład, nie wiem, Japonię i Księżyc. Natomiast Sucharski ze względu na swoje doświadczenie raczej wolał wykonywać zadania. Jeden i drugi był piekielnie potrzebny w, danej, w danym zespole. Każdy z tych oficerów, którzy tam byli, z każdych podoficerów mieli podobno, podobne zadania. Oni byli celowo przeznaczeni do któregoś momentu. Przykład na przykład, przykład na przykład. Mieliśmy sobie tutaj y, sierżanta Kowalczyka, który dowodził działem trzydzieści pięć milimetrów P P A N C. Był on osobą, która uwielbiała iść zawsze na przedzie. I w momencie, kiedy był potrzebny, nic go nie zatrzymało, żeby wysunąć się przez wszystkie przyczółki, ustawić działo i czekać. I w momencie, kiedy był potrzebny, oddał ten jeden cholerny celny strzał, który uratował cały półwysep przed spaleniem i pozostali koledzy, widząc, co się wydarzyło, rzucili się na pomoc i postawili zaporę ogniową, żeby on mógł się wycofać. Nie byłoby to możliwe, gdyby nie ich ustawienie charakterologiczne. Ale do rzeczy. Mamy sobie taki etogram. Etogram to jest po prostu zestaw zachowań. To głównie się dzieje w zoologii, natomiast u ludzi też możemy o tym mówić. Mamy kilka rzeczy. Działacz jest to osoba, która zacznie wykonywać zadania, czy tego chcemy, czy nie. Po prostu widzi problem, zaczyna go rozwiązywać. Tak, on uwielbia działać.
Uwielbia robić coś. Inicjatywa to jest osoba, która wyszukuje problemy. Na przykład mm, czuje, że to działa za wolno, prawda? Więc zaczyna szukać problemu i widzi, dobra, słuchajcie, to działa za wolno, mam pomysł, jak to zrobić. Jeżeli mamy skrajną taką osobę, to mamy tak zwanego kowboja, który jak widzi jakiekolwiek zagrożenie, to po prostu idzie go rozwiązać. I jest to czasami potrzebne, czasami nie jest to potrzebne, to zależy, prawda? Z kolei, jeżeli mamy działacza samego, skrajnego, który jest gdzieś w tym rejonie, który jest w miarę ustabilizowany pod względem tego, że szuka czegoś, prawda, sam, bo, bo się nudzi, bo coś, bo uważa, że można zrobić coś lepiej, to mamy do czynienia z superbohaterem. Jest to osoba, która rozwiązuje zadania, najczęściej sama z siebie, zanim one jeszcze wystąpią, ale na po-, w momencie, kiedy one zostały już dawno zidentyfikowane i wiemy, jak je rozwiązać, natomiast ma na przykład czegoś serdecznie dość. Dyscyplina jest to przeciwdziałanie inicjatywy. To jest osoba, która uważa, że na wszystko przyjdzie czas. Będzie czas, będziemy działać, wiemy, że taki problem istnieje, nie ma taska, nie robię. Myśliciel jest to osoba, która nie rzuca się do klawiatury, nie klepie od razu, tylko zastanowić się nad wszystkimi możliwymi rozwiązaniami. I teraz weźmy sobie pod uwagę kilka naszych podstawowych projektów. Mamy na przykład projekt, który ma być błyskawicznym jakimś konkursem, który ma działać szybko, wydajnie dla jakiejś znanej marki, która żąda od nas, żeby po prostu to było jak najbardziej, no jak najlepiej zrobione i wiemy, że to długo nie będzie żyło. Więc w tym momencie wystarczy, że troszeczkę przemyślimy. Tak, nie ma jakichś wielkich problemów do rozwiązania, więc nie potrzebujemy, żeby to było w sferze myśliciela. Wystarczy, że będzie w sferze działacza, bo potrzebujemy zrobić jak najwięcej prostych tasków, żeby było. Fajnie by było, żeby była jakaś inicjatywa i szukamy, że tak powiem, punktu, który by nas wypośrodkował. Sądzę, że to będzie punkt gdzieś w połowie drogi. Nie wiem, czy widzicie kursor, natomiast ja go tutaj pokazuję. I w tym momencie szukamy osób do naszego zespołu, żeby to wykonało. I najważniejszą rzeczą jest to, żeby te osoby określić w tym naszym tutaj małym radarku z każdej z tych czterech ćwiartek. Czyli musi być jakaś osoba, która chciałaby poszukać problemów i zastanowić się nad nimi, jakaś osoba, która by chciała zastanowić się nad problemami, o którym wiemy, ale chciałaby po prostu to zrobić spokojnie, zastanowić się i gdzieś odmeldować te godziny. Osoby, które będą wykonywały jak najwięcej zadań w jak najkrótszym czasie, być może z kosztem jakiegoś tam przetestowania, i osoby, które będą szukały tych rzeczy. Chodzi o to, żeby sumaryczna, żeby suma tych punktów była jak najbliżej naszego punktu, że tak powiem, w obecnej chwili. W tej chwili pracuję na projekcie typu e-commerce, gdzie budujemy aplikację do dużego sklepu i jest to typowy projekt, gdzie trzeba raczej więcej myśleć, jest dużo większa dyscyplina, więc jest mniej więcej gdzieś w połowie drogi pomiędzy dyscypliną a myślicielami.
I taki przykład na podstawie kolegów, których mam. Tak? Osoba, która opiekuje się backendem, jest typowym myślicielem, który raczej jest bliżej dyscypliny, jest naprawdę skrajnym myślicielem, woli się zastanowić trzydzieści razy, zanim dotknie klawiatury i zrobić to raz, a dobrze. Ja natomiast jestem raczej działaczem z dużą dawką inicjatywy i stanowię opozycję do niego. Dzięki temu, jak my dyskutujemy, rzadko kiedy się zgadzamy, kłócimy się notorycznie, ale kłócimy się merytorycznie, żeby nie było. I reszta kolegów, którzy też są również w odpowiednich miejscach, mogą dorzucić swoje trzy grosze i się robią jakieś małe koalicje, opozycje. Niemniej jednak suma naszych punktów wychodzi mniej więcej w tym punkcie, w którym tutaj jest, tak? Bo mamy jednego kolegę, który bez taska w ogóle nie patrzy na nic, nie ma taska, nie ma rozpisanego, ja tego się nie dotykam, więc on jest neutralnie, jest w dyscyplinie. Mamy jednego kolegę, który ma dużo pytań, ale woli sobie pomyśleć, więc ja jestem jako jedyny w kierunku działania i dlatego ten, te punkty są. Co się wydarzyło? Za każdym razem, kiedy trzeba zrobić zryw, podnoszę hasło, podnoszę flagę, jestem w stanie ich wszystkich zerwać do jakichś tam drobnych rzeczy. Na dwa tygodnie jeden sprint jesteśmy w stanie zrobić dużo, kosztem jakiegoś tam czasu, kosztem może troszeczkę jakości, natomiast jesteśmy w stanie w krótkich na przykład odstępach, jeżeli potrzebujemy dowieść jakąś funkcjonalność, żeby pokazać tylko i wyłącznie zarządowi, że działa, prawda, a później poprawić, to jesteśmy w stanie to załatwić. Natomiast nasza aplikacja w obecnej chwili, dzięki temu, że jest takie, a inne rozłożenie, jest długoterminowa, mieliśmy poprzez kilka innych zabiegów i przez to, że ja jestem tłumiony, czyli nie ma to, że lecimy jak najszybciej z kodem i, i szukać jakichś rzeczy, dzięki temu, że ja jestem tłumiony, udaje nam się wypracować to, że mieliśmy regresję tylko w sumie siedem dni. Projekt trwa rok, więc regresji, czyli czegoś, co przestało działać, a działało, było tylko siedem dni. Wynikało to właśnie z jednego ze zrywów. Niemniej jednak ja pełnię rolę w zespole, że wyszukuję nowych rozwiązań, które poddaję kolegom do przemyślenia. I mamy jeden z najbardziej rozwiniętych projektów, jeżeli chodzi o badanie jakości kodu, jeżeli chodzi o wydajność, jeżeli chodzi o wiele, wiele różnych ciekawych aspektów. Dlatego zachęcam do korzystania z czegoś takiego, zastanowienia się, w którym miejscu jesteście projektu, gdzie wasz projekt powinien być, a gdzie, gdzie nie, i dobranie ludzi tak, żeby było wszystko razem, prawda, żeby suma tych punktów wskazywała na jak najbliżej punktu waszego projektu. To jest raz, bo każdy projekt ma inne potrzeby, a dwa, żeby były po prostu w każdych z tych czterech rzeczach, bo powiem szczerze, że nie ma nic gorszego niż zespół, który jest jednomyślny od początku do końca, bo jeżeli jest jednomyślny, to najprawdopodobniej jeżeli popełni błąd, to popełni błąd Za każdym razem taki sam. Najważniejsze jest właśnie, żeby było w opozycji i żeby potrafić, żeby potrafić się dogadać. I my to potrafimy się dogadać, natomiast poważnie się kłócimy między architekturą multitenantową, single-tenantową. Tych tematów jest naprawdę dużo, czy zastosować Angulara, czy Svelte, czy Reacta, naprawdę bijemy się tam o wszystko, ale jak wybieramy coś, to mamy jak największy obraz tego, co jest pozytywne i co jest negatywne. Wszystkie plusy, minusy. Często stosujemy technikę, że na przykład jak jest cztery pomysły, każdy z kolegów dostaje jeden, który musi wybronić i oczernić wszystkie trzy pozostałe, tak? I w tym momencie mamy taki zbiór wszystkich zalet i wszystkich wad i możemy sobie, że tak powiem, realnie oszacować, a jeżeli jest duży problem, idziemy z tym do naszego product ownera, który ma czarno na białym, jakie są wady, zalety, co się z czym wiąże i podejmuje tą decyzję za nas. Tutaj chciałem tylko powiedzieć, że seniority w tym momencie, w tym modelu nie jest naj-, najlepszym modelem, dlatego że gdzie jest za dużo seniorów, tam po prostu będzie za dużo jakichś elementów typu tak się robi i koniec, kropka. Tych seniorów też powinno być odpowiednio dużo, bo senior robi poprawnie od początku do końca, robi powoli, ale jest wiele zadań, którym będzie się nudził i będzie chciał je zepchnąć i po prostu wtedy będzie zaburzony ten radar na górze. Dlatego najważniejsze jest to, żeby dobierać charakterologicznie i moja zasada: jeden senior, jeden junior w zespole i wtedy jak macie na przykład trzy, dwóch seniorów, to powinno być dwóch juniorów i wtedy to się pięknie uzupełnia i macie zarówno dynamikę, jak i starszeństwo w wykonywaniu tego, co powinno być zrobione prawidłowo. Kończąc, dzięki temu, że oni byli tak dobrani, potrafili się bronić siedem dni. Wiecie, dlaczego się poddali? Nie dlatego, że się bali, nie dlatego, że brakowało leków, nie dlatego, że mieli dość i tyle. Mogli się bronić jeszcze więcej. Natomiast dlatego, że zostało im jeszcze amunicji na piętnaście minut walki. I to był główny powód, że po prostu pan major Sucharski nie chciał doprowadzić do tego, że będziemy lać się na bagnety, bo nie miało to sensu. To Niemcy mieli shell shocki w, tutaj w pancerniku, to Niemcy mieli już problemy, to Niemcy strzelali tam z ponad pięciuset dział różnego kalibru, z wody zewsząd i po prostu nie, nie wiedzieli, jak sobie poradzić z pięcioma placówkami i dwustoma żołnierzami. I tak szybciutko kończąc, odnośnie tego złotego środka, o którym mówiłem, to jest właśnie to, żeby zebrać to wszystko w ten jeden malutki punkcik i oszacować to. Bo ja wiem, że byście wszyscy chcieli mieć seniorów, natomiast senior wiązany jest z dojrzałością kodu, prawda, i powolnym pisaniem, pewnie rozległego, z pewnymi naleciałościami. Junior raczej robi wszystko po kolei, dlatego niestety, ale ten złoty środek, jak zbudować ten zespół, musi być oparty doświadczeniem, ale tak jak mówię, polecam, że dwóch seniorów, dwóch juniorów, jeżeli macie jednego seniora, jeden junior, reszta midzi i żeby byli w każdym z tych ćwiartek. Zmieściłem się. Dzięki za uwagę.